Startu, start!
Rusza Mela, szybciej! Ruszaj, ruszaj, Ignaś, szybciej! Ruszaj, ruszaj!
Sprawdzam obecność zawodników M D P Chełmsko-Śląskie. Zawodnik numer jeden Chełmsko-Śląskie. Ręka do góry. Dwójka. Chełmsko-Śląskie do góry, ręka, dwójka. Oskar, ręka do góry. Trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka i dziewiątka.
Dobrze, Gracjan, brawo! Czekaj jeszcze, czekaj! Teraz! Teraz! Gdzie?
Do biegu przygotowuje się M D P Marciszów. Czyli zapraszam zawodników już na wewnętrzną część boiska i zawodnicy będą zwijać sobie sami węże i przygotować. No tu jest linia mety, to jest tylko.
Lecisz, lecisz, lecisz!
Dawaj, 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 dawaj.